Silniki wysokoprężne o zapłonie samoczynnym zrewolucjonizowały transport samochodowy. Dzięki nim znacznie spadło zużycie paliwa, wzrosła moc i możliwości transportowe ciężarówek. Stało się tak na początku lat siedemdziesiątych, jednak już dekadę później pojawiły się pierwsze negatywne oznaki rosnącej popularyzacji silników diesla.
Pomimo wielu zalet, ropniaki mają też wady. Emitują tlenki azotu, cząstki stałe i lubią dymić.
Dlatego wprowadzono normę emisji spalin od Euro jeden do Euro sześć. Co kilka lat przechodzono do kolejnego etapu, co miało bardzo korzystny wpływ na rozwój silników, a także całego transportu.
Czasami te zmiany były dobre, bo zmniejszało się zużycie paliwa, a wzrastała moc. Jednak w silnikach Euro pięć przy redukcji szkodliwych związków wzrosło spalanie. Osiągnięcie każdego pułapu było czymś okupione. Pojawiły się filtry cząstek stałych, preparat AdBlue i związane z tym wszystkim kłopoty.
Pamiętam, jak już było Euro cztery i tak się zastanawiali, co to będzie, jak wycisnąć jeszcze coś z tego pojazdu, żeby mniej tam jakby zanieczyszczał to nasze powietrze. No i konstruktorzy już sobie zdawali sprawę, że to już że się nie da, no praktycznie no już ciężko wydłubać te Euro pięć. Ja pamiętam Euro pięć Bluetec Mercedes pierwszy taki, nagle coś wymyślono i konstruktorzy naprawdę chcieli, żeby odsunąć to w czasie, ale niestety Unia wymusiła na nich to, że w tej chwili mamy nawet Euro sześć.
A ty już wyczerpałeś swoją normę czasu, ale tylko na chwilę. Wracając do tematu, jak Andrzej wspomniał, w okolicach normy Euro cztery zrobiło się gorąco we wszystkich biurach konstrukcyjnych projektujących silniki. Euro siedem nie będzie. Taka wiadomość mocno zatrzęsła posadami producentów ciężarówek. Dlatego rozpoczęto pracę nad innymi źródłami zasilania pojazdów.
Już na początku dwudziestego wieku były produkowane pojazdy elektryczne i to całkiem udane, ale odkrycie destylacji ropy naftowej i rozwój przemysłu petrochemicznego skierowały motoryzację na inne tory.
Od początku motoryzacji pojawiały się pojazdy elektryczne, ale dopiero pod koniec ubiegłego wieku wypracowano tak naprawdę wydajne hybrydy. To właśnie w nich upatrywano sposobu na redukcję emisji spalin.
Jednak w transporcie ciężarowym hybrydy pojawiły się bardzo późno, a przy tym jeszcze okazało się, że ceną niższej emisji są wysokie koszty utylizacji akumulatorów.
No i nie wytrzymał i musiał zepsuć miły nastrój. Ale niestety ma rację. Hybrydy mają swoje wady, a w dalekodystansowym transporcie tylko wady. Dlatego wielka siódemka producentów ciężarówek oraz inne wytwórnie silników skierowały się ku paliwom gazowym.
Gaz jako paliwo jest równie stary jak nafta, jednak przez lata były problemy z jego bezpiecznym przechowywaniem. Obecnie czy to w wersji C N G czy L N G jest chyba najbardziej ekologicznym paliwem kopalnym. Można go też pozyskać z biogazowni, czyli ze źródeł odnawialnych.
No były takie czasy, zresztą w niektórych krajach w Azji po prostu jeździ się na biopaliwach i u nas też próbowano dodawać biopaliwa do, do normalnego paliwa, mieszać to, sprzedawać specjalnie biopaliwa, ale niestety no, do tego trzeba po prostu dobrego rolnictwa, a dobre rolnictwo to dobra ziemia, a po prostu z roku na rok to z tymi plonami to jest różnie i także nie można na tym bazować cały czas, żeby, żeby po prostu to było na stałe i trwałe, tak? Mówię, są takie kraje na świecie, że, że tam tylko używa się biopaliw, ale w Europie niestety no, poszliśmy w innym kierunku, może stety, no, gazy, C N G. Na samym początku to jeszcze do osobówek się zakładało ten gaz propan-butan, tak można nazwać, z tym dodatkiem, a teraz no to po prostu już ziemny do samochodów. Troszkę dłużej się tankuje, ale taki samochód potrafi przejechać nawet tysiąc dwieście kilometrów na jednym tankowaniu.
Jednak to nadal spalanie węglowodorów. Dlatego paliwem przyszłości powinien być wodór. Produktami jego spalania jest para wodna i czysta energia.
Już się tak nie popisuj i tak wiemy, bo sprawdziliśmy, że miałaś ledwie truje z chemii. Silniki na C N G i L N G bez problemu spełniają normy. I to o wiele bardziej restrykcyjne niż Euro sześć dla diesli, a zapasy paliw gazowych są znacznie większe niż ropy naftowej.
Istnieje więc szansa, że epokę paliw gazowych producenci pojazdów wykorzystają na rozwój elektromobilności, zwłaszcza pod kątem magazynowania tej energii.
Kiedy pojazdy elektryczne zrównają się pod względem użytkowym z wersjami spalinowymi, staną się na pewno popularniejsze. Na razie jednak są problemy z zasięgiem, dostępem do punktów ładowania, masą własną, a nawet i utylizacją akumulatorów.
Pewnie nie ma to jak aromatyczny dwusuw w chmurze siwo-niebieskiego dymu. Wracając do tematu, pewnie niejednemu żal będzie gadającej V osiem Scanii czy bulgotu sześciocylindrowego silnika benzynowego. Takie zmiany cywilizacyjne nie obejdą się bez ofiar. Pokazała to historia. Konie zostały wyparte przez pociągi, a te ostatnie zostały zastąpione przez samochody. Nafta zastąpiła parę, a naftę elektryczność. Telegraf przegrał z telefonem, bez którego nie wyobrażamy sobie współczesnego świata. Może przekonamy się do elektrycznych lub wodorowych ciężarówek? Czas pokaże.